Łapkę w górę i dzwoneczek i bądź na, na bieżąco, widzowie. Ale, ale nie robimy dziś bazy, widzowie, no bo my szukamy.
Lemona demona. Ale łóżeczko pie.
Ale nie, no bo my już wychodzimy z tego serwera. No bo stworzymy nowy wideo. Widzowie! Chodzimy. Dziś spotkaliśmy Lemona Demona.
Ale bez bazy.
No, będziemy na kreatywie. Co nie? Ale nie będziemy nic korzystać, prawda?
Tylko jakieś itemki na zbroję.
No. No bo że przerwałem. Zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek, bądźcie na bieżąco, wejdzie na mój sklep. No i no i dziś zrobiliśmy takie, no i dziś zrobiliśmy takie coś. Znaczy zrobiliśmy tak. Znaleźliśmy Lemon Demon, Lemon Demon mnie nauczył śpiewać w rajdu.
Lemona demona. Ona.
Ale no kiedy to się odpali, Maria?
Pi, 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 pi.
O, o, idziemy tu. Ciekawe, czy tu było. Widzę, no i tu. Czy dobrze jest? Uje! U, jesteśmy. No i szukamy.
O!
Ha, ha, ha. Ej, co to jest za drewno? Ej, jakieś inne drewno. Trochę. No jakaś inna trawa trochę. Co nie?
Patrz, tak samo.
No, ale wydawało mi się.
Ale to jest inaczej, patrz!
Ej, no! Jaka... Tu nie było dziury. No i tu mnie nauczył e, Lemon Demon śpiewać.
Ej, ja się... Ej, a ta drabinka nie była tutaj! Prawda? A ona była drabinka tutaj.
Ej, słyszałeś taką muzykę? Takie a, a, o, a, o, a, o, o. Ej, czy mi się przewidziało, że był Lemon Demon?
Patrz. Patrzmy, czy jest...
Ej, on mnie uczy. A, I, O, A, I, O, Y, E, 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 on mnie kreskę nauczył!
Tam Lemon Demon biegł!
Czy nie?
E, O, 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 E, E.
E. Wszyscy wiedzą, że to ty. Ty nie umiesz. E, O, O, A, I, O, Y, A, Y, A, Y, A, Y, A.
Jedka.
Skaczemy!
Na bombę.
Oła!
Nie, nie wiem.
Okej.
Pytamy po nasionka.
Okay. Idźmy do lasu, tam będzie Lemon Demon.
Nie. Tutaj zobaczmy w domkach, czy on się chowa.
Nie, on się nie chowa w domkach, bo by zjadł villagera.
To z góry może?
Zjadł! Zjadł lamę, bo tam była. Chmura. Ej, zrobimy bazę. E, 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 później.
A tam coś się kryje, zobacz.
Ej, a idźmy do małego lasku. Tutaj. Nie, widzę, widzę, widzę tam cytrynę. A wy widzowie? Widzicie tam jakąś...
Kolejna wioska.
A, I, O, A, O, A, O, A, wioska.
Kolejna wioska.
A, I, O, A, A, I, O, A, D, D, A, I, O, A, D, D, T, A, I, O, A, O, O.
Kolejna wioska. Nie, ale z daleka widać, jak to wioska.
Ej, jest tam! Naprawdę. O, nie, nie widać. U, A, U, A, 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 U, A, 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 A. To ja śpiewam widzowie w Minecrafcie. A, A, U, A, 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 A. Okej, to było już na tyle z tego odcinka, no bo musimy robić bazę e, e, Friday Night Funkin'. Do widzenia.